Cześć moje drogie, dzisiaj będzie kolejna rotacja kosmetyczna. Wymieniam mój koszyk na kolejne kilka tygodni. Makijaże, które były zrobione tymi kosmetykami, które tutaj Wam pokażę za chwilę. Zobaczycie na zdjęciach. Napiszę Wam też oczywiście, w którym momencie zaczyna się nowy koszyk, bo jeśli to już widziałaś i ciekawi Cię właśnie, co będzie nowego, to oczywiście wszystko będzie tutaj napisane. No i co? Zaczynamy bez długiego wstępu. Zacznę może od dużej palety, którą mam na wierzchu. Jest to autoportret od Hani. Będą też oczywiście takie króciutkie mini recenzje. Mamy tutaj naprawdę bardzo fajną gamę kolorystyczną. Mamy i róże, fiolety, i różne odcienie brązu, i różne wykończenie cieni. Mamy maty, satynę, turbo, jakieś takie prasowane pigmenty, no jest tego sporo i naprawdę to jest dla mnie świetna paleta jako jedyna w domu. Nie chcesz mieć dziesięć różnych, w których jest po jednym, po dwa, po trzy cienie, które lubisz. Tutaj można naprawdę skomponować niezły makijaż. Trochę te cienie się osypują, jak wszystkie od Hani, ale naprawdę pigmentacja i to, jak się utrzymują na, na powiekach, są w stanie wynagrodzić ten osyp. Kolejną paletą dużą jest mój taki zbiór, miszmasz, różne marki, różne kosmetyki, głównie do twarzy. Mój roztrzaskałek, roztrzaskałek, <laughs> moje nowe dzieło. Niestety poszedł mi rozświetlacz od Hani, muszę go zreanimować. Mam tutaj markę N A M, trzy kosmetyki, puder, róż i bronzer, Inglot, dwa rozświetlacze od Hani i MakeUpGeek. Użyłam większości poza tymi różami. No i rozświetlacze super, te do konturowania też fajne, ten puder ma taką moc krycia, że wow! Jeśli masz skórę pod okiem dość delikatną, ale masz co nieco do ukrycia i używasz korektorów, które się normalnie nie rolują i dobrze idą w parze ze wszystkimi pudrami, no to ten puder naprawdę jest super, jest tak mięciutki, tak mocno napigmentowany i perfumowany. No ten ostatni akurat przymiotnik może nie być najlepszy dla każdego, bo czasem oczy szczypią lub głowa boli, ale pięknie pachnie. Kolejne palety. Mam tutaj jedną z Anastazji Riviera, to jest jedna z takich bardziej kolorowych moich palet, jedna z droższych też, mamy tu niezłą kolorystykę. Używałam kilka kolorów, fajne błyskotki, lepsze maty zdecydowanie dla mnie. No i jedna z fajniejszych palet. Druga paleta to jest Naked Heat od Urban Decay. Zamiennik oczywiście znajdziemy w Eveline Cosmetics. Mam tą paletę, to jest Charming Mocha lub Charming Mocha. Będzie wszystko oczywiście na dole w liście. Taka jest kolorystyka, to jest taka typowo jesienna. Zbiór kolorów może nie być zadowalający dla wielu osób, ponieważ wszystkie kolory są bardzo podobne, bardziej jest to paleta uzupełniająca, chyba że jesteś taką y, dziewczyną, która lubi delikatne makijaże, bardziej naturalne, ciepłe odcienie, jak najbardziej na tak, no to jest też ciekawa opcja. Kolejną paletą do oczu jest Natasha Denona, taka tici tici. To jest chyba Sunset, tak, Mini Sunset Palette, przepiękna pigmentacja i te błyskotki też są rewelacyjne. Używałam też tą paletę i naprawdę ten jasny to jest po prostu wow. Odniesienie na powiekę, znaczy może źle mówię, można ten kolor przenieść jeden do jednego na powiekę. To chciałam powiedzieć. Naprawdę nie, nie jest blady, nie ucieka gdzieś podczas blendowania, tylko przenosi się jeden do jednego. Super. Dalej, kolejna paleta będzie do konturowania na mokro z Anastazji. Ja niestety z tą paletą nie wiem, czy nie będę musiała się rozstać, bo ja po prostu nie mam hamulca. <laughs> Jak zaczynam konturować, to po prostu wychodzi mi taka matrioszka, taki kontur, taki mm, z jajem mm, i lekką przesadą, ale mm, te kosmetyki są naprawdę świetne. Mają dość taką gumową, kremową, e, trochę taką e, oporną konsystencję, ale naprawdę pigmentacja jest super i całkiem niezły efekt wychodzi na buzi, jeśli ma się umiar i lekką rękę. Ja mam to akurat kolor medium. Dalej, podkłady. Miałam trzy podkłady. Jeśli coś nie znajdzie się w tym koszyku, a było w rotacji, bo mogłam wrzucić gdzie indziej do innego projektu, to oczywiście Wam napiszę wyszczególnie to na dole w liście, że pominęłam to po prostu tutaj. Dwa podkłady miałam z Urban Decay, All Nighter, takie krycie, że bomba, naprawdę i, i takie fajne ma wykończenie, dość matowe, więc na suchej skórze to się nie sprawdzi, ale fajne do mieszania z, znowu z takimi bardzo delikatnymi, mocno rozświetlającymi kremami, nie kremami, podkładami, które nie do końca się trzymają czasem, na przykład latem. I drugi podkład Naked Skin, te dwa połączone dają super właśnie wykończenie, bo ten jest bardziej nawilżający, też ma fajne krycie, ale zupełnie inne wykończenie, zdecydowanie delikatniejsze. I miałam też tańszą opcję, to jest Eveline Satin Matte, jeden z fajniejszych podkładów tej marki, dostałam go w P R-ze, ale naprawdę bardzo lubię, super. Jakbym kupiła, to na pewno bym to nie przeoczy-, nie przeoczyła, że to jest jakiś bubel i tak nie do końca mi pasuje, a naprawdę świetnie też ym, łączy się z innymi konsystencjami, z innymi podkładami i ten kolor akurat sto jeden służy mi też do rozjaśnienia podkładu, który jest w projekcie Zero. Bazy miałam dwie na twarz. W sumie to trzy i ten trzeci kosmetyk to był też jako spray do wykończenia makijażu. To jest Smashbox Photo Finish Primer Water, to jest akurat ta klasyczna wersja. Bardzo lubię. Kolejna baza to była z Make Up Forever Step One, baza wygładzająca, matująca delikatnie. Pod względem wygładzenia całkiem nieźle się sprawdza, ale to, ten mat to jest taki, <laughs> taki typowy u mnie, jak z każdej innej marki, czyli do godziny i potem nie ma żadnej, żadnej mm, zmiany, różnicy w makijażu z bazą czy bez. Kolejna baza to była z Becca, to jest ta rozświetlająca, dodająca trochę energii skórze, troszeczkę nawilżająca, nawet może bardziej niż troszeczkę, bo, bo czuć, że skóra nie jest tłusta, ale jest tak naprawdę bardzo przyjemna, fajnie, fajnie nawilżona, no i makijaż też całkiem fajnie się na niej utrzymuje. I róże mam dwa, jeden droższy trochę od drugiego, bo tu mam naprawdę ogromną różnicę cenową. Hervana od Benefit, bardzo lubię, jeden ze starszych kosmetyków, ale nadal chyba w sprzedaży jeszcze, przynajmniej widziałam um, u dziewczyn w Stanach, um, że jeszcze dostają w P R-ze te róże, albo dostają w takich boksach z różnymi innymi kosmetykami, takimi hitami z tej marki. Bardzo lubię, ponieważ trudno przesadzić z tym różem. Na co dzień jest naprawdę delikatny, subtelny, bardzo ładnie wygląda delikatnie na skórze. I mam coś zupełnie innego. Tutaj róż z Miss Sporty, nazywa się Insta Glow i to jest róż, którym można bardzo przesadzić. Można zrobić taką pink matrioszkę, piękny kolor, fajna formuła też, nie jest bardzo sucha, zbita i do tego trzeba delikatny pędzel również. Te z włosiem naturalnym nabierają trochę zbyt dużo i, i można tutaj przesadzić. Mam tutaj jeszcze kwadracik z wibo. To jest kwadracik akurat do konturowania numer jeden Sweet Coffee. Bardzo lubię ten kolor, ponieważ jest zimny, jest delikatnie um, taki brązowy, nie jest taki bardzo um, szary, taki, taki popielaty, tylko faktycznie tego brązu jeszcze trochę w nim jest, jest też jasny, więc y, jako taką bazę pod kolejny bronzer można naprawdę to fajnie wkomponować i, i, i nie przesadzić, chociaż z tymi zimnymi tonami to naprawdę trzeba uważać, żeby sobie siniaka na buzi nie zrobić. Przejdziemy teraz do pudrów. Mam dwa pudry. Jeden z Clinique, który nazywa się Intensive Invisible Blend. Ja mam tutaj numer dwadzieścia i muszę przyznać, że ja pamiętam dzień, w którym go kupiłam. I było kilka czy kilkanaście kolorów, bo to jeszcze z Anglii nabytek i trudno mi było dobrać kolor. Wzięłam ten, który miałby być taki dość zbliżony do mojej skóry, ale troszeczkę jaśniejszy. I ja muszę uważać, jakie pakuję podkłady pod niego. Jeśli jest troszeczkę ciemniejszy, bardziej różowy, no to niestety wychodzi mi paskudny kolor, więc tutaj do jasnych podkładów to zdecydowanie tak. A drugi puder, który mam, który bardzo lubię i mam również w, dużej, w dużym formacie, to jest Ecocera, ten słynny rice powder, czyli ten puder ryżowy. Mam go tutaj chyba nawet nie całą połowę, bo to w formie próbki gdzieś kupiłam. No i przyznam się, że bardzo, bardzo go lubię, ponieważ fajnie skórę matuje i nie powoduje, że skóra wygląda na przepudrowaną, na taką zbyt mocno pomalowaną.
Lecimy dalej. Mam jeszcze tutaj dwie bazy pod makijaż oka. To jest nyx Glitter Primer, świetna baza, bardzo ją lubię. I druga to będzie Glam Glue, czyli klej do cieni od Hani. Na początku był to kosmetyk, który ja bardzo nie lubiłam, ponieważ nic nie robił, był bardzo wodnisty, nie trzymał cieni, nie chciał też zastygnąć nawet na, na skórze, tylko to robiła się taka breja z tego. I gdy sobie poleżał kilka miesięcy, był parę razy otwarty, nie wiem, czy formuła się wtedy zmieniła. Teraz to jest jeden z najlepszych klei do cieni, jaki posiadam. I jak jesteśmy już w temacie cieni, to pokażę Wam sypkie cienie, które mam. Mam tutaj z kolekcji tej pierwszej od Hani, może te drugiej, nie wiem ile tam było wypuszczonych tych cieni od samego początku. Mam trzy kolory, które wybrałam ostatnio. To jest metalowa lawenda, bardzo ładny fiolet, taki bardziej brokatowy kolor, czy cień, chciałam powiedzieć, że jego struktura jest bardzo taka widoczna, te, te drobiny są dość takie spore. Kolejny to będzie Śnieżka, mam go też dzisiaj jako toper na, na tym kolejnym cieniu, który Wam za chwilę pokażę, ale niestety to jest straszny bałaganiarz, ponieważ mamy tutaj bardzo duże też drobiny, duży, duże te, te, ten brokat jest i niestety nie podoba mi się to tak średnio to wygląda, bo bardzo się osypuje, on jest wszędzie tam, gdzie go być nie powinno, a tam, gdzie chcę, chcę go właśnie nałożyć, to niestety nie chce się trzymać i to jest taki jeden z mniej ulubionych kolorów, ale jak już się uda go przykleić na miejsce, to wygląda całkiem nieźle. Kolejny to będzie goły, to jest taki cielisty, taki lekko połyskujący kolor, który też ma troszeczkę drobinek w sobie, ale to jest taki najbardziej zmielony kolor, bardziej taki do maka podobny. On jest o tutaj taki bardzo delikatny, ale to jest właśnie fajny taki cień jako, jako baza. I dwa z maka mam i jeden mam dzisiaj na całej powiece, to jest kolor tan, taki miedziano-brązowy i drugi to jest Pink Opal, to jest taki fioletowo-biały, który miałam w ostatnim makijażu w wewnętrznym kąciku. Przepięknie wygląda właśnie w tym miejscu i, i to są też takie właśnie formuły bardzo drobno zmielone. Miałam jeden tusz do rzęs, to jest marka Eveline Volumix Fiberlast. Bardzo lubię ten tusz, ponieważ ma świetną szczoteczkę, taką szczuplutką w formie irokeza, bardzo dobrze łapie rzęski od nasady, fajnie się ten tusz rozprowadza, dobrze się utrzymuje przez długie godziny, nie odbija się jako jeden z niewielu, ale mamy zimę, więc mamy fory. Ja mam padającą mocno powiekę, więc tutaj u mnie to jest norma, drogi, tani tusz, to po prostu większość z nich bardzo podobnie się zachowują. Miałam też jedną kredkę czarną z Lancome, też ją bardzo lubię.
Mam tutaj dwa korektory, jeden z marki N A M, który jest nie najlepszy, nie najgorszy, taki se powiem, nie ma tutaj nic nadzwyczajnego. I ten aplikator jest po prostu bombowy, <laughs> jest, jest po prostu w formie takiej wielkiej. No, nie powiem, czy to jest bardzo przydatne, czy nie, ale dla mnie to jest takie śmieszne trochę. I stary klasyk Collection numer jeden, byłam pewna, że to jest numer dziesięć, ale numer jeden. Bardzo go lubię, to jest jeden z moich ulubionych korektorów, jeden z pierwszych, jakie miałam. Świetny pod oko, dobrze kryje, nie wysusza skórę, nie zbiera się w zmarszczkach. Świetny też na różne niedoskonałości, nie tylko o tej płaskiej strukturze, czyli w formie koloru na skórze, ale też te bardziej wypukłe, jak i rozdrapane krostki, no całkiem nieźle to się trzyma i muszę przyznać, że to jest jeden z moich ulubionych korektorów, jeśli jest jeszcze dostępny. Będę pytać w Anglii, będę szukać gdzieś na różnych stronach internetowych, bo naprawdę bardzo, bardzo lubię. Kolejny kosmetyk to jest żel do brwi marki N A M, całkiem niezły, mam go też dzisiaj na brwiach. Tylko że szczota jest tutaj dwa razy za duża, zbyt gruba, źle się tym manewruje, łatwo się umazać, ale formuła jest całkiem niezła, ponieważ jest bardzo rzadziutka. I wydaje mi się, że z tygodnia na tydzień, czy tam z miesiąca na miesiąc widać tą różnicę, że ona szybko gęstnieje, więc wydaje mi się, że jeszcze z kilka razy użyję i ta formuła tego żelu będzie dla mnie idealna, czyli będzie taka półgęsta i będzie lepiej się, będzie to lepiej osiadać na włoskach i będzie efekt jeszcze lepszy. Mam trzy kosmetyki do ust marki Sephora, przepiękne kolory, większość z nich używałam, chyba wszystkie nawet użyłam. Bardzo mocna pigmentacja, też świetnie utrzymują się na ustach. To są właśnie te pomadki, które siedzą godzinami, co najmniej sześć osiem, jeśli nie nakładamy błyszczyk lub nie pijemy zbyt często, bo to wiadomo, zawsze się odbije na szklance. Jeśli jemy coś tłustego, no to może się gdzieś tam rozmazać, no bo wiemy, jaki tłuszcz ma wpływ na kosmetyki na ustach. Ale tak, na przykład dla mnie to są świetne kosmetyki, na przykład na imprezę, na wesele, o ile nie mamy tendencji do wysuszania ust, do wysuszania skóry, ponieważ one dość mocno wpływają na to, że um, usta wyglądają na bardzo spierzchnięte. Ostatni błyszczyk to jest marka Eveline Lip Maximizer, czyli jeden z tych, które mają powiększać usta, ale to jest bardziej takie optyczne um, wykończenie, powiększenie, ponieważ ja nie zauważyłam, żeby były jakieś takie kacze usta po użyciu tego. Lekko daje się wyczuć takie ciepełko, takie, takie promieniowanie troszeczkę No, no czuć, coś tam się dzieje, ale, ale to nie jest nic takiego specjalnego i formuła tego błyszczyka jest bardzo gęsta, bardzo słodka, dobrze się też utrzymuje w, przez godzinę, dwie, spokojnie siedzi w nienaruszonej formie. Jeśli nie pijemy, nie jemy w międzyczasie, bo wiadomo, błyszczyki to akurat są kosmetykiem najmniej um, długotrwałym. I ostatni kosmetyk, który nie użyłam, to jest um, taki um, eyeliner, można powiedzieć, konturówka do oczu z Inglota i sobie zostawię ten kosmetyk na kolejny raz. A teraz będziemy robić nową rotację z szuflady, jak to na youtubera przystało, już nie na ziemi, z mrówkami w kostkach, jak to było do tej pory. I zaczynamy od pierwszej szuflady. Niestety światło mam kiepskie, mam dwie lampy z jednej i z drugiej strony, ale niestety nie jest to najlepsze światło, jakie bym e, chciała. I zaczniemy od podkładu. Najpierw mam tutaj kilka, które bym chciała użyć, ale chyba wezmę jeden z Diora, który dawno nie używałam. On jest tutaj pod spodem, pod jandą sobie leży. I to jest ten Dior Star, bardzo go lubię. Ma całkiem fajny kolor, całkiem niezłe krycie i też niezłe wykończenie. I drugi, który bym chciała użyć, to będzie chyba ten z Too Faced. Dawno go też nie używałam. Born This Way, także będę mieć jakieś opcje do wyboru, do mieszania również z innymi kosmetykami. I teraz przejdziemy sobie do bazy i chciałabym użyć tą z Bobbi Brown, ponieważ jest to baza, która będzie w projekcie Zero w niedługim czasie, bo już kończę Diora, tam na raz mi chyba tylko zostało. Z rozświetlaczy to tak myślałam nad tym, ponieważ ma bardzo ładny kolor, trochę lata można sobie na buźkę rzucić, takiej małej opalenizny, więc wrzucę tutaj do, do pozostałych. I puder. Puder chciałabym sobie wziąć taki sprawdzony, bardzo dobry. Będzie to Laura Mercier, jeden z moich ulubionych i naprawdę to, że wszyscy chwalą, no to ja też się do nich podepnę, bo bardzo lubię ten puder. I w drugiej szufladzie mamy bardzo dużo różnych kosmetyków. Mamy kosmetyki sypkie, mamy tutaj do konturowania, mamy tutaj do ust, mamy brwi, no i mamy większe bronzery i palety rozświetlaczy. Zaczniemy od tego rogu. Mam tutaj dwie bazy pod makijaż oka. Jedna jest z Nyxa, druga z wibo i wezmę, wezmę obydwie. A to jest ta z wibo. Trochę taka średnia, nie, nie do końca jest to moja ulubiona baza, no ale jak już ją mam, większość już można powiedzieć, że zużyłam, no to dalej będę używać. Co tu mamy? Dwa eyelinery jeszcze. Jeden taki brązowy z Maca, wezmę go, bo też jest bardzo ładny. Fajne cienie mam tutaj z hean i tak się zastanawiam, które by tu wziąć. Może wezmę tą błyskotkę w zewnętrzny kącik, może się przydać. Bardzo fajne topery.
Tu mam cienie sypkie z Glam Shopu i wezmę, nie wiem który, może szampański, dawno go nie używałam, taki delikatny. I wezmę jeszcze jeden, może ten tutaj, nie wiem co tu jest. Amore, bardzo ładny, jak widzicie, różowy, fajne refleksy ma. Tusze do rzęs, mam tutaj dwa, jeden z Debory, drugi Miss Sporty. Miss Sporty nie tak dawno był, więc wezmę ten. Całkiem fajny jest, kiedyś go kupiłam w Hebe za jakieś marne paręnaście złotych. Był przeceniony z ponad pięćdziesięciu. I teraz róże, brązery i rozświetlacze. Co by tu wziąć? Róże. Może wezmę ten malutki Dandelion i ten drugi malutki z wibo, bo ten akurat z wibo dawno nie używałam. I rozświetlacze. I wezmę chyba ten o, z Maca. To nie Soft and Gentle, tylko Cheeky Bronze. Taki troszeczkę ciemniejszy, bardziej to będzie topper na bronzer. I jeszcze coś jaśniejszego, to może, może ten z Catrice, też go dawno nie używałam, ale on jest taki dość jasny, ale delikatnie jak jest nałożony, to bardzo ładnie wygląda, piękną taflę daje. I teraz y, bronzer. Tylko tak patrzę, który dawno nie używałam. Z Afektu już był, y, ten używam często, ale w mini wersji. Ten chyba też był z Afektu, był, ten nie był dawno. Bell. Bardzo lubię y, ten bronzer. Jest dość ciemny, ale po roztarciu wygląda naprawdę bardzo naturalnie. Bardzo fajnie. Zaraz Wam tutaj go spróbuję otworzyć. I tak wygląda ten kolor. Ten puder jest niestety zbyt pomarańczowy dla mnie, zbyt ciemny, ale bronzer jest naprawdę boski. I tak się zastanawiam, co by tu jeszcze wziąć. Może Bahamy Mamy, klasyk, dawno też nie używałam. Może się przydać. Tego kosmetyku chyba nie trzeba Wam przedstawiać, każdy zna. I teraz kosmetyki do ust. I tak myślę, że wezmę trzy, nie więcej, bo jak się ma zbyt dużo, to potem też jest problem, a nie wiadomo, który wybrać. Dwa jakieś ciemniejsze kolory, jeden może błyszczyk, żeby był w formie toperu. I to są moje cztery propozycje na te kilka tygodni. Zacznę może od tej strony. Błyszczyk klasyczny Dandelion, słodki, nie, nie tak bardzo lepki, ale fajnie współpracuje z matowymi szminkami. Tutaj mam z Nyxa taki dość intensywny kolor, przepiękny. To jest kolor, który nazywa się, teraz znajdę, tutaj chyba jest nazwa. O, tu jest jego nazwa, Lovetopia, przepiękny kolor. Następnie jest Maybelline Vivid Matte Liquid, też przepiękny kolor, taki niezbyt ciemny, dzienny, nudowo-różowy. No i szminka z Chanel, która w kamerze wygląda na dość neonową, a tak naprawdę to jest taki piękny, dzienny kolor i też ma bardzo ładny zapach. Także już niezła grupka nam się tutaj uzbierała tych kosmetyków, ale myślę, że nie będę wybierać tym razem tak dużej ilości, jak było to ostatnio, tylko skupię się na kilku i będę pracować na tym.
Tym razem nie będę brać tej paletki do konturowania z Maka. Do brwi chciałabym wziąć pomadę i wezmę tą z Anastazji. Bardzo ją lubię, jest naprawdę świetna. To jest dark, dark brown, mój kolor. Bardzo lubię, jest bardzo wydajna, fajna, kremowa i kredkę wezmę, tylko jeszcze nie wiem którą. Mam jeszcze dziś jedną kredkę z Wet n Wild, ale nie będę już jej szukać i wezmę tą z Eveline, też jest fajna i, i sprawdza się bardzo dobrze. I z tych kosmetyków na razie nic. Myślę, że następnym razem wezmę konturownię, bo tam są cudowne rozświetlacze. Bronzery bardzo słabe, suche. To już tam gdzieś było, chociaż jedną nie używałam, tą z serii Winter. Także jeszcze na nie przyjdzie czas i w tej szufladzie już tyle. Ostatnia szuflada. Mamy tutaj palety cieni do powiek. Tu jest moja nowinka. To jest kosmetyk na nowy projekt kosmetyczny. Jeszcze nie wiem, jak go nazwę. To jest mój nowicjusz na ten miesiąc i mam nadzieję, że będzie warty <laughs> swojej ceny, bo kosztował chyba po przecenie około siedemdziesięciu kilku złotych czy sześćdziesięciu kilku złotych. Jak macie tą paletę, dodajcie znać. Jak już jesteśmy przy paletach od Hani, to wezmę tą paletę Glamboxa z cieniami właśnie od Hani. Mam tutaj jedną i drugą stronę wypełnioną. Tu jest akurat, i oprócz chyba jednego cienia od Hani, ten w rogu na dole. To jest Anastazja albo MakeUpGeek. I z drugiej strony też mamy kilka cieni. Właśnie palec włożyłam w ten fiolet, niestety. Tutaj też jest dziewięć cieni. Yy, troszeczkę są zbyt jasne tutaj w, widzę w kamerze, ale są naprawdę super. Bardzo lubię te cienie, także wyciągam to i poszukam sobie jeszcze jedną paletę z MakeUpGeek. Ym, tylko nie wiem właśnie którą, bo jedną jeszcze nie używałam chyba. Muszę sprawdzić, która to jest. I jeszcze jedną wezmę, którąś z tych tutaj, może, a może tą Too Faced, o, ta też jest fajna, też ma dużo fajnych cieni. Także chyba to. I jeszcze sobie tutaj wygmeram jedną z tych palet. I tak wyglądają te palety w środku. Tu mamy trochę fioletów, tutaj bardziej takie burgundy, e, ciemniejsze kolory, też brązy. No są dość podobne, ale chyba wezmę tą, bo mam tutaj i jakiś pomarańcz, i róż, i fiolety, więc jest więcej różnych kolorów, a ta będzie na jakiś kolejny raz. Ja się już będę z Wami żegnać, już mam zestaw skomponowany. Ostatni raz sobie zerkniemy tutaj na to wszystko. Jest tym razem zdecydowanie mniej kosmetyków. Mam nadzieję, że wszystkie będą użyte. Jak już mówiłam, wprowadzam nowy projekt. Nie wiem, jak go nazwać, także dajcie swoje propozycje w komentarzach, będę bardzo wdzięczna. Myślałam o nowicjuszu miesiąca. Zobaczymy, czy, czy to się przyjmie, czy nie. Jak macie swoje propozycje, to piszcie śmiało. Ja się z Wami już dzisiaj żegnam. Postaram się zrobić w niedługim czasie kilka makijaży z tymi kosmetykami. Wszystkie już znam bardzo dobrze. Wszystkie są sprawdzone i godne polecenia. U mnie się sprawdziły. Dajcie znać, czy u Was też, czy jednak może nie do końca były to najlepsze wybory. Życzę Wam wszystkiego dobrego i widzimy się w następnym filmiku. Pa!